No i teraz przyszedł czas na odpowiedzi na Wasze pytania, które zbieraliśmy sobie do tej pory. Pytania oczywiście potem jeszcze będzie można zadawać na czacie, pod warunkiem, że zostanie nam czasu, natomiast chcemy priorytetowo potraktować te osoby, które zgłosiły się przed live'em, które opisały swoje problemy, pytania, no i odpowiedzieć na to właśnie w tym live'ie.
Okej. To pierwsze pytanie, może ja odpowiem. Jakie są przeciwwskazania do ketozy? O tym mówiłem, że właśnie tutaj jest dosyć sporo pytań na ten temat. Co jest taką rzeczą, która rzeczywiście w jakim powiedzmy wypadku nie polecalibyśmy ketozy. I tutaj mamy na ten temat oczywiście cały moduł, gdzie są wskazania i przeciwwskazania do ketozy, ale możemy tutaj powiedzieć na pewno o genie APOE4, gdzie wtedy, jeżeli ktoś ma taką wersję tego genu APOE, to stosowanie tłuszczy nasyconych powinno być raczej ograniczone i wtedy też mówimy o tym, jak tą dietę ketogeniczną można zmodyfikować, żeby ona nie wywołała nam tutaj większych szkód, bo tak jak mówiliśmy wcześniej, wiele osób po prostu ketozę traktuje w ten sposób, że je po prostu tłuste mięsa, boczek, nabiał, smalec i tak dalej i szczególnie, ogólnie nie jest to jakaś tam dieta zdrowa, a szczególnie przy genetycznych wariacjach niektórych będzie tutaj wręcz szkodliwa. Ketoza może się nie sprawdzić w bardzo dynamicznych, intensywnych sportach, czyli na przykład w MMA, czy w jakichś tam sportach sprinterskich, chociaż są też metody, które mogą tą ketozę bardzo tutaj dostosować do różnego rodzaju sportów, o czym też dokładnie mówimy w naszym szkoleniu. Jeżeli mamy stresujący okres w naszym życiu, tak, czyli nie wiem, na przykład przeprowadzkę, urodziło nam się dziecko, to być może nie jest to najlepszy moment też na samą adaptację, na przeprowadzanie adaptacji do ketozy, chociaż już sama ketoza w dalszej perspektywie jak najbardziej w takim okresie się sprawdzi. No i pytanie w ogóle, czy lubimy tłuste potrawy, bo jeżeli ktoś nie lubi za bardzo, nie wiem, tłustego mięsa czy tłustego nabiału, no to wtedy może być problem po prostu z takimi preferencjami smakowymi, powiedzmy dietetycznymi, które mogą wpływać na nasze przeprowadzanie ketozy.
Kolejnym pytaniem, na które chcielibyśmy odpowiedzieć, jest pytanie od Michała, czyli jak ma się cholesterol do ketozy? No i cholesterol dostarczany z pożywieniem nie przyczynia się do negatywnego funkcjonowania naszego ciała, serca, układu krążenia. No a co więcej, diety LCHF, czyli te niskowęglowodanowe i wysokotłuszczowe, poprawiają profil cholesterolu i zmniejszają ryzyko chorób sercowo-naczyniowych. Tutaj badania wykazują zmniejszenie podatności na miażdżycę po rozpoczęciu stosowania diety ketogenicznej, ponieważ główną przyczyną wysokiego poziomu cholesterolu we krwi są stany zapalne, są wahania cukru, jest spożywanie wysoko przetworzonej żywności, fast foodów. No a przy niskim spożyciu węglowodanów wątroba produkuje mniej triglicerydów, a poziomy HDL zwykle rosną, gdy zastępujemy właśnie węglowodany nasyconymi, jednonienasyconymi i wielonienasyconymi tłuszczami.
Tutaj było też kilka pytań na temat tego, jak przyspieszyć adaptację do ketozy, czy jak ją zrobić po prostu najszybciej w praktyce. Tutaj jest wiele rzeczy, które adaptację zdecydowanie nam wspierają i o tym też mówimy bardzo szeroko w naszym kursie, bo adaptacja no to jest ten najgorszy okres ketozy, gdzie rzeczywiście musimy stosować się do diety najbardziej dokładnie, gdzie musimy też często stosować suplementację składnikami mineralnymi i dbać o odpowiednie nawodnienie, redukcję stresu i właśnie tutaj elektrolity, nawodnienie, redukcja stresu, sen bardzo wspomagają tej adaptacji i zmniejszają różnego rodzaju objawy adaptacji, także trening może bardzo przyspieszyć i poprawić nam adaptację. Dodatkowo olej MCT może podnosić poziom ketonów we krwi, co może na samopoczucie się przekładać, chociaż na adaptację może wpływać różnie, tak, bo samo podwyższenie poziomu ketonów we krwi nie zawsze przyspieszy nam adaptację. Dodatkowo posty, dłuższe posty mogą być fajną metodą szybszego wejścia w stan ketozy, jednak to już jest zalecane dla osób albo które już stosowały posty, albo stosowały dietę ketogeniczną, albo mają jakieś doświadczenia, bo znowu dla standardowej osoby, która nigdy nie pościła nawet 16 godzin, może to być problematyczne. No i ewentualnie są tu też egzogenne, czyli zewnętrzne ketony, które można stosować w postaci proszków na przykład, jednak no to też ich działanie, ich zastosowanie jest jeszcze świeżo badane i jakieś tam być może adaptacji do ketozy no raczej bardzo mocno nam nie przyspieszy.
Kolejnym pytaniem, na które chcielibyśmy odpowiedzieć, jest to, czy wspieramy też wegetarian albo wegan. Dużo osób pyta o to, czy na diecie bezmięsnej można być na keto. No i po pierwsze, w naszym kursie opowiadałem o tym, w jaki sposób prowadzić dietę ketogeniczną bez mięsa. Jest to oczywiście trochę bardziej skomplikowane, ale jak najbardziej wykonalne, więc jeżeli zastanawiasz się, czy możesz wejść na keto podczas diety wegetariańskiej, to jak najbardziej jest to alternatywa, jest to pewna inna forma diety ketogenicznej, może taka niestandardowa, ale wciąż nabiera to na popularności, zwłaszcza te wersje śródziemnomorskie diety ketogenicznej i o tym opowiadamy w naszych szkoleniach.
Tutaj też były pytania i teraz na czacie też się pojawiają, czy ketoza sprawdzi się w sporcie, czy w jakich rodzajach sportu się sprawdzi. Tutaj troszeczkę też już o tym mówiłem, że w sportach bardzo ciężkich, bardzo takich wymagających, gdzie intensywność jest bardzo duża, wysiłki sprinterskie, właśnie crossfit, interwały czy MMA, no ketoza może nie być najlepszym rozwiązaniem, no chyba że tutaj zastosujemy właśnie TKD, o którym jeszcze powiemy, czyli celowaną dietę ketogeniczną, wtedy ten efekt może być dosyć korzystny, ale na pewno ketoza sprawdzi się w sportach o stabilnym tempie, o stabilnym wysiłku, czyli na przykład bieganiu, jeździe na rowerze, tam gdzie po prostu to tętno i wysiłek jest dosyć stabilny.
Tutaj właśnie wiele osób mówi o tym, że odpowiednio dobierając podaż węglowodanów w odpowiedniej ilości, w odpowiednim czasie, w odpowiedniej formie, można stosować ketozę do takich nietypowych wysiłków, właśnie takich o wysokiej intensywności. I wiele osób raportuje, że ćwiczy crossfit, uprawia crossfit, uprawia jakieś wysokowydajnościowe sporty i rzeczywiście jest na diecie ketogenicznej, na ketozie, więc jest to jak najbardziej możliwe. Natomiast oczywiście wymaga to właściwego dostosowania tej formy diety do naszego wysiłku, czasu treningu, długości treningu, jego intensywności i jest to do zrealizowania, a opowiadamy o tym też chyba w module o rozwiewaniu wątpliwości, z tego co kojarzę. Kolejnym pytaniem, jakie się pojawiło, to jest, o tutaj na przykład widzę takie, co jeść na adaptacji, czy można spożywać tłusty nabiał? No i tłusty nabiał dość dobrze wpisuje się w dietę ketogeniczną, ponieważ są to głównie tłuszcze nasycone, białka, a tłuszcze występują także w postaciach krótkołańcuchowych, ale warto bilansować te tłuszcze, tłuszcze nasycone tłuszczami nienasyconymi, nawet w kontekście diety tłuszczowej, diety ketogenicznej. Tutaj wiele osób nie poleca nabiału ze względu na problem, który może się pojawić, problem na przykład z adaptacją. Tutaj podczas ketoadaptacji zwykle odradzamy nabiał, bo on może wręcz utrudniać. Osoby takie, które mówią o stosowaniu czystego keto, czyli czysta dieta, też raczej starają się uniknąć nabiału, no bo jakby nie patrzeć, nabiał jest produktem przetworzonym i te produkty nabiałowe mogą powodować problemy z ketozą, niektórych osób mogą wybijać z ketozą, niektórych osób mogą podnosić homocysteinę i powodować jakieś inne dolegliwości. Wiele osób ma też nadwrażliwość pokarmową na nabiał, więc tutaj trzeba bardzo uważać, ale można ten tłusty nabiał spożywać, jeżeli naprawdę bardzo chcemy, całą pozostałą dietę mamy zadbaną i chcemy sobie to po prostu w pewien sposób urozmaicić.
No ja z kolei nie wyobrażam sobie za bardzo ketozy u siebie bez nabiału, jednak ten nabiał jest fajnym dodatkiem też smakowym, ale to oczywiście zależy od osoby, problemów zdrowotnych, celów i tak dalej, bilansu diety, to o czym mówił Kamil. Następne pytanie, które się bardzo często powtarza, tutaj też było to pytanie na czacie zadane, jak dieta ketogeniczna sprawdzi się przy odchudzaniu, czy można na niej schudnąć na przykład właśnie tam 40 kilo, o to było konkretnie pytanie. Dieta ketogeniczna jak najbardziej sprawdzi się przy odchudzaniu, ona jest skuteczna tak samo jak inne diety. Jeżeli tutaj weźmiemy pod uwagę ilość kalorii i białka, które spożywamy, jeżeli to jest na równym poziomie, to dieta ketogeniczna jest podobnie skuteczna jak inne diety. Jednakże ma tą przewagę, że ona dba o tą sytość bardzo mocno, zapewnia tą sytość bardzo mocno, więc często mamy łatwiejszą kontrolę na przykład nad podjadaniem słodkiego, nad jakimiś tam zachciankami, więc łatwiej jest tę dietę trzymać. Dzięki temu no po prostu te efekty są też lepsze, tak? Oprócz tego, że też mamy stabilny poziom energii, nie mamy jakichś tam zjazdów powiedzmy między posiłkami, więc nie mamy po prostu takiej chęci, żeby jeść coś niezdrowego, ale nie można powiedzieć, że dieta ketogeniczna jest najskuteczniejsza, jest tak samo skuteczna jak inne diety, jeżeli jest dobrze przeprowadzona. Akurat dla osób otyłych Tutaj ketoza czy dieta bardzo niskowęglowodanowa na początku szczególnie diety może dawać najlepsze efekty, ale potem te efekty mniej więcej się wyrównują. Tutaj też warto rozróżnić, że jeżeli ktoś na początku stosowania ketozy czy na przykład postu też traci 2-3 kg masy ciała, to niekoniecznie jest to tkanka tłuszczowa, tylko też woda, glikogen, który schodzi właśnie w pierwszym tygodniu czy w pierwszych dniach właśnie diety i to właśnie też może powodować różnego rodzaju objawy, o których mówimy i mówimy też, jak sobie z nimi poradzić właśnie w naszym kursie.
Tutaj w zasadzie Michał odpowiedział na bardzo wiele pytań w kontekście tego, jakie korzyści ma ketoza, jakie korzyści ma dieta ketogeniczna, więc tutaj może tylko nawiążę przez moment, że nie mamy tej chęci na słodycze, o której Michał powiedział, mamy lepszy sen w dalszym czasie, no bo na początku rzeczywiście ten sen może być nieco pogorszony, ale mija to negatywne zjawisko w ramach adaptacji. Nie mamy też brain fogu, czyli mamy taki ostrzejszy umysł, lepsze myślenie, lepszą koncentrację, praca mózgu jest bardzo poprawiona, no i też korzystny wpływ na niektóre osiągi sportowe. Tutaj może nawiążę do tego pytania, które się pojawiło na czacie, czyli jak tam w biegach górskich około 40 km, co jeść podczas takiego treningu, no to wielu sportowców długodystansowych stosuje na przykład olej MCT, stosuje po prostu jakieś płynne tłuszcze, którymi pożywia się podczas takiego treningu. I sam mam pod swoją opieką jedną osobę, która jest na keto i biega ultramaratony, to są maratony górskie, tam ponad 100 kilometrów z tego co kojarzę. No i właśnie tutaj takie keto przekąski też bardzo często są stosowane w takich wypadkach, na przykład jakieś kabanosy, orzechy. Tutaj to może działać też dobrze na psychikę podczas takich długotrwałych biegów przełajowych. Ale tak jak mówię, ten olej MCT, jakaś płynna forma tłuszczy też bardzo pomaga. No i wracając do odpowiedzi na to pytanie, to mamy jeszcze stabilny poziom energii, czyli nie mamy takich zjazdów po posiłkach, pomiędzy posiłkami, nie mamy takich spadków energii w ciągu dnia, które mogą się pojawiać na zwykłych dietach, nie mamy tej chęci do takiego picia kawy co chwilę, aby nas pobudziła, no bo ta ketoza, ten stan ketozy daje nam taki ciągły, stabilny, równomiernie rozłożony w ciągu dnia poziom energii.
Kolejne pytanie, które jest związane znowu z tym aspektem sportowym, to jest, co oznaczają skróty TKD i CKD. O tym bardzo dużo mówimy znowu w naszym kursie, ponieważ TKD, czyli Targeted, czyli celowana dieta ketogeniczna, Targeted Ketogenic Diet, jest bardzo ważnym aspektem, który przy dłuższym stosowaniu jest wręcz konieczny, tak, żeby w tej diecie ketogenicznej, szczególnie jeżeli ktoś trenuje, żeby to stosować, czyli celowane używanie węglowodanów po to, żeby i lepiej się czuć, mieć lepsze osiągi sportowe, ale także nawet, żeby pogłębić adaptację. Tutaj w tym wypadku właśnie te węglowodany mogą być naszym sprzymierzeńcem w niektórych wypadkach, szczególnie przy dłuższym stosowaniu diety ketogenicznej u osób uprawiających jakąś aktywność fizyczną. No i CKD to jest cykliczna dieta ketogeniczna. Tutaj akurat w kursie wyjaśniamy, dlaczego akurat nie jest to najlepsze rozwiązanie pod względem takiej standardowej po prostu stosowania diety ketogenicznej, dlaczego ona może się nie sprawdzić. Także tutaj te skróty też dokładnie wyjaśniamy w naszym kursie.
Pytanie pojawiło się takie o ketony w moczu, że mam ketony w moczu, czy to dobrze, czy to źle, czy to znaczy jestem w ketozie, a może nie. I o tym no również tutaj nie sposób powiedzieć bardzo krótko, bo ilość ketonów w moczu wiąże się z różnymi stanami tak naprawdę i bardzo szczegółowo opowiadałem o tym w szkoleniu. Natomiast ketony w moczu nie są dobrym wyznacznikiem do zaadaptowania do stanu ketozy. Na początku one mogą w tym moczu występować, dlatego że nasze ciało już produkuje ciała ketonowe, ale jeszcze nie umie z nich korzystać. Potem jak nauczy się je wykorzystywać, to te, które produkujemy, nie będą trafiały do naszego moczu, tylko będą właśnie trafiały do naszych mięśni, będziemy mogli je wykorzystywać. Potem, kiedy już jesteśmy zaadaptowani i możemy produkować tych ketonów więcej niż nasz organizm potrzebuje, znowu mogą pojawić się w moczu, więc to jest taki cały zestaw mechanizmów, które warto znać, aby dobrze wiedzieć, jak kontrolować te ketony w moczu i czy się nimi przejmować, czy nie. I tak jak mówię o tym bardzo szczegółowo, opowiadamy w naszym szkoleniu, mamy poświęconą całą lekcję w module odnośnie pomiarów ketozy.
I kolejny temat, który tutaj też widzę, pojawia się na czasie, o niedoczynność tarczycy. Tak samo ten temat jest oddzielna lekcja, ponieważ ten temat bardzo mocno, bardzo często się przewija w kontekście samej ketozy, mitów z nią związanych, przeciwwskazań, takich jakichś tam negatywnych objawów związanych z ketozą. Rzeczywiście podczas samej ketozy, stanu ketozy, obniża się poziom tego hormonu T3, który często jest oznaczany też jako FT3, czyli wolne T3, czyli ten aktywny hormon tarczycy, on rzeczywiście spada, jednakże jest to mechanizm fizjologiczny, który nie powoduje żadnych objawów, tak? Nie powinien powodować żadnych objawów, jak na przykład zmęczenie, nie wiem, odczuwanie zimna, problemy właśnie z pracą mózgu, czy tam brain fog i tak dalej, które zazwyczaj są związane z niskim poziomem hormonów tarczycy, czyli mamy niski poziom FT3, ale żadnych objawów z tym związanych, wręcz przeciwnie, powinniśmy mieć poziom energii i pracę mózgu poprawioną, a niskie FT3 czy niskie T3 może się wiązać nawet z długowiecznością, bo też na przykład restrykcja kaloryczna, posty obniżają T3 i być może jest to jeden z aspektów, dlaczego wpływają one na długowieczność, bo niższe T3 na przykład równa się mniejszym stanom zapalnym, mniejszemu stresowi oksydacyjnemu, który jest produkowany właśnie przez taki, powiedzmy, napędzony metabolizm, można powiedzieć.
No i właśnie tak jak mówiliśmy o tym w webinarze, że w literaturze naukowej nie ma zbyt wielu dowodów na to, że tarczyca zależy od podaży węglowodanów. Tarczyca nie potrzebuje węglowodanów do poprawnego funkcjonowania, ona potrzebuje odpowiedniej ilości paliwa, nieprzetworzonej żywności, dobrej jakościowo, z dobrych źródeł, właściwej podaży kalorycznej.
I związane z tym jest też pytanie, które zadała Magdalena, czy ketoza może powodować problemy z nieregularnymi menstruacjami u kobiet, bo często dziewczyny o tym wspominają. No i rzeczywiście, jeżeli ketoza jest niewłaściwie stosowana, a bardzo łatwo źle stosować dietę ketogeniczną, jeżeli nasz organizm nie może się zaadaptować, nie może wejść w stan ketozy, mamy zbyt mało produktów, pokarmów, które spożywamy, nasza dieta po prostu nie dojadamy, nasza dieta jest mało odżywcza, no to będzie wiązało się to z rozregulowaniem cyklu i to nie tylko w ketozie, w diecie ketogenicznej, ale też na każdej innej diecie, którą nie będziemy niewłaściwie stosować. Jeżeli nasz organizm nie dostanie wystarczającej ilości paliwa, jeżeli nie pokryjemy naszego zapotrzebowania, to czy byłaby to dieta ketogeniczna, czy wysokowęglowodanowa, czy jakakolwiek inna dieta, jeżeli będziemy ją niewłaściwie stosowali, to ten cykl będzie rozregulowany. No a na ketozie łatwo, czy na diecie ketogenicznej łatwo jest źle to robić, ponieważ jest dużo, dużo dość sporo założeń i my właśnie w naszym szkoleniu staramy się jak najbardziej wyjaśnić wszystkie aspekty, aby uniknąć wszelkich błędów, które mogą negatywnie wpłynąć na nasz organizm.
Tutaj, jeżeli Kamil pozwolisz, to też odpowiem na pytanie z czatu, bo jest bardzo ciekawe. Czy przy IF, czyli Intermittent Fasting, jest to okno żywieniowe, ETRF, czyli tutaj Early Time Restricted Eating, czyli gdzie po prostu wcześniej się je kolację. Okres postu jest 16 godzin. Czy trening siłowy można wykonywać w czasie postu? I tutaj załóżmy, że właśnie tak jak w tym wypadku jest to okno jedzenia od 7 do 15, czyli jemy wszystkie posiłki od 7 do 15, a od 15 do 7 nie spożywamy żadnych kalorii, tak? I czy można trening wykonać koło 17, czy lepiej zrobić go przed oknem żywieniowym o 6, tak? Czy to nie jest zbyt wczesna godzina na taki trening kortyzol, układ nerwowy. No i tutaj odpowiem z jednej strony tak, że robienie treningu po oknie żywieniowym i potem już nie spożywanie nic po treningu na pewno byłoby błędem, ponieważ po treningu my potrzebujemy tych aminokwasów, czy węglowodanów, czy tłuszczy, czy jakichś tam cząsteczek energetycznych, żeby się zregenerować, żeby te uszkodzenia mięśniowe tutaj po prostu regenerować, więc na pewno coś po treningu powinniśmy spożyć. Oczywiście są różne też tutaj różne, powiedzmy, teorie, czy różne schematy, które się stosuje, czy to bardziej węglowodany, czy bardziej tłuszcze, czy bardziej białka po treningu, ale w każdym razie po treningu siłowym na pewno powinniśmy coś zjeść, więc w tym wypadku na pewno lepiej sprawdziłby się trening przed oknem żywieniowym, gdzie potem pierwszy posiłek jest powiedzmy jakoś tam, nie wiem, godzinę po treningu, to jak najbardziej jest w porządku. Jednak no, trening na czczo ma to do siebie, że jeżeli to jest jakiś trening bardzo intensywny, no to podczas treningu na czczo no, będzie on słabszy i jeżeli rzeczywiście chcemy jakieś tam maksymalne wysiłki osiągać, to lepiej trenować po jakimś tam posiłku, a nie na czczo. Tutaj też trening na czczo sam w sobie nie wpływa korzystnie na spalanie tkanki tłuszczowej, nie daje tutaj jakichś tego typu efektów, ale jeżeli dla kogoś to jest wygodne i praktyczne, tak, i dostosowuje w ten sposób, powiedzmy, trening do stylu życia, to jak najbardziej jest to ok. Ja też często trenuję na czczo, bo po prostu tak mi jest wygodniej, tak, a jeżeli mielibyśmy, no nie wiem, jakieś tam bardzo duże zmiany w naszym stylu życia robić, żeby nie trenować na czczo, albo tych treningów byśmy w ogóle nie robili, bo nam nie pasuje to do stylu życia, to lepiej trenować na czczo, a trenować, a no po prostu nie trenować i jakieś tutaj duże modyfikacje wprowadzać. Także praktyczność przede wszystkim.
Tutaj Magdalena pyta o dietę i odżywianie, więc ja przeskoczę na moment do tego slajdu, moduł odżywianie. Tutaj w tym module o odżywianiu mamy dokładnie, podajemy, jak rozkładać makroskładniki, jak komponować tą dietę, jak stosować właściwie posty, głodówki, intermittent fasting, czy spożywać bulletproof coffee, czy nie, a może zastosować jakieś alternatywne modele CKD, TKD, jaki jest podział tłuszczy i jakie tłuszcze warto uwzględnić, więc tutaj dokładnie i szczegółowo opowiadamy o całej kompozycji diety, plus oczywiście pomagamy na bieżąco na grupie, pomagamy, jeżeli będą pojawiały się jakieś pytania odnośnie posiłków, konkretnych produktów, co i jak robić, więc tutaj tak, odpowiadając na Twoje pytanie, jest cały moduł odnośnie odżywiania, no plus to nasze wsparcie.
To może ty, Kamil, bo to jest bardzo dobre pytanie do ciebie, myślę. Jakie badania, które też tutaj się przewijało, jakie badania warto wykonywać na keto?
Aha, no to znowu, no jeżeli chodzi o te badania, to tak jak powiedziałem, nie dość, że przygotowaliśmy dla Was cały dokument ze wszystkimi badaniami, z laboratoriami, z linkami, co warto wykonać, no to jeszcze tutaj w module 7 opowiadamy szczegółowo o wszelkich rodzajach badań, które będzie można sobie wykonać, więc tak, zapraszamy zwłaszcza do tego modułu, jeżeli ktoś szczególnie jest zainteresowany badaniami. Mówimy, jak badać tarczycę, elektrolity, lipidogram, jak to interpretować także, ponieważ bardzo często zdarza się to, że jeżeli zbadamy sobie, no to tam w laboratorium wyskakuje nam na czerwono, że to jest bardzo duże.
I jakie badania wykonywać na keto? Na ten temat jest cały moduł i bardzo tutaj szeroko mówimy o badaniach, przede wszystkim też dlaczego warto się badać, bo warto się badać, nieważne czy jesteśmy na ketozie czy nie i czy planujemy tutaj wchodzić w ketozę czy nie, to tutaj nie ma znaczenia, ale warto zdecydowanie się badać i te badania wykonywać regularnie, żeby po prostu sprawdzić stan swojego zdrowia. I takie badania są też świetną metodą prewencji różnych chorób, bo na przykład zobaczymy, że chociażby hemoglobina glikowana jest bardzo wysoko powyżej normy i to już może nam wskazać, że mamy jakieś problemy z zespołem metabolicznym. Tak samo jeżeli chodzi o lipidogram, jest to świetne badanie, które nam bardzo dużo mówi, ale nawet morfologia, bardzo tanie, dobre badanie, które różne już takie poważne problemy zdrowotne może nam wykryć wiele lat przed nawet objawami, także zdecydowanie warto się badać, a w samym szkoleniu też mówimy, jak ketoza wpływa na te wyniki badań, które badania są związane najbardziej z ketozą i które przed zastosowaniem czy w trakcie też ketozy warto wykonywać, jak je monitorować. I mówimy też tutaj o zakresach, tak, bo są te zakresy laboratoryjne, standardowe oraz takie bardziej funkcjonalne, które prowadzą do zdrowia i długowieczności, a są troszeczkę węższe niż te zwykłe standardowe normy.
Urwało mnie, ale mam nadzieję, że już jestem, każdy mnie słyszy. Dziękuję, Michał, że uratowałeś się. Pytanie, jakie się pojawiło tutaj, czy antykoncepcja hormonalna ma wpływ przy adaptacji i ogólnie w diecie keto? Tutaj, jeżeli chodzi o hormony, to też odpowiadamy o tym w naszym szkoleniu, jak ketoza, jak dieta ketogeniczna ma się do gospodarki hormonalnej. Też mówiliśmy co nieco o tym w poprzednim webinarze, który jest dostępny czy to na naszym YouTubie, czy gdzieś tam można sobie znaleźć na Facebooku. Generalnie jest tak, że nie powinno to wpływać. Oczywiście naszym takim podejściem poprawnym politycznie będzie skonsultowanie diety ketogenicznej z lekarzem, no ale wiadomo, że nie każdy lekarz może wiedzieć, czym ta dieta jest lub mieć o niej dobre zdanie. Oczywiście też zalecamy badanie się i regularne badanie swojej gospodarki hormonalnej podczas diety ketogenicznej przy byciu na ketozie, dlatego też dołączamy Wam tą listę badań, abyście mogły wiedzieć, jakie hormony, kiedy, w których dniach cyklu zwłaszcza warto kontrolować. No i dzięki temu bezpiecznie stosować dietę ketogeniczną i adaptować się do ketozy.